Widzowie! Oto lista aktywnych fanów oraz trwa konkurs na Robuxy. Trzech najbardziej aktywnych fanów wygrywa po 400 Robuxów. Wybiorę również kilka osób z komentarzy, które napiszą najlepszy komentarz, dlaczego miałyby dostać Robuxy, jeśli jesteście chętni. Zostawcie suba, lajka i podbijajcie film.
Ej, co jest, gdzie ja jestem? Weszłam na Roblox i nagle zalogowało mnie do jakiejś dziwnej gry. O co tutaj chodzi?
Witaj, Zosiu, w generatorze dni życia. Losuję ilość dni życia, jaka ci została na Roblox. Czy jesteś gotowa?
O nie, nie chcę tego robić. W wielu historiach ludziom zostawało kilka dni życia i kończyli grę Roblox. Co jeśli ja będę miała to samo? Bo cię nie chcę losować tych głupich dni życia, zostaw mnie.
Niestety każdy musi wylosować dni życia, więc zaczynam losować twoje dni do końca życia. Generuję.
Co jest? Tylko 2 dni? Czy ty sobie jakieś jaja robisz? Jak ja mam to niby wszystko ogarnąć, to jakieś żarty. Dobra, i tak nic z tym nie zrobię, muszę jak najbardziej wykorzystać te 2 dni, tylko jak? Myślę, że pierwszy dzień spędzę na grupce, a drugi z moją rodziną, więc idę dołączyć na grupkę i spytać, co tam u nich.
Julka, tak mi przykro, że masz tylko tyle dni, ale proszę cię, nie płacz, zawsze powinnaś.
Zosia dołącza do grupki.
Mordeczki, mordeczki, muszę wam coś powiedzieć w tym momencie. Słuchajcie mnie teraz.
Zosia, co ty odwalasz? Nie widzisz, że Julka płacze, bo został jej jeden tydzień życia i nie będzie już z nami grać?
Nikoś, nie bądź taki wredny dla Zosi. Ona po prostu o tym nie wiedziała, więc ma prawo do pomyłki jak każdy.
Przepraszam, nie wiedziałam o tym totalnie. Gdybym wiedziała, to bym na spokojnie weszła. Lecz też mam problem.
Nie no, luzik Zosia, wszystko jest w porządku i nic się nie stało. Nikoś przesadza. Dobra, a wracając do temu, co takiego chciałaś nam Zosia powiedzieć, bo wbiłaś tak, jakby coś się stało poważnego.
A tak, chcę z wami spędzić dzisiaj cały dzień i to totalnie cały dzień, ponieważ jak się domyślacie, mi zostało...
Dodając jeszcze do wcześniejszej rozmowy, to powiedziałam mamie, że chcę spędzić z nią cały dzień. I przed tym, jak do niej pójdę, to możemy pograć jeszcze w jakąś grę, na przykład Grow a Garden, zanim pójdę.
No jasne, Juleczko, koteczko, zrobimy wszystko, czego pragniesz. Musisz nas zapamiętać jak najlepiej. Zależy mi, abyś była jak najbardziej szczęśliwa w tych ostatnich dniach. Będziesz na zawsze w moim serduszku.
Ojejku, dziękuję, to było takie słodkie. Nie sądziłam, że aż tak mnie lubicie. Myślałam, że jestem szczurem.
Tak dokładnie, popieram słowa Nikosia, a tak w ogóle to co chciałaś, Zosia, przedtem powiedzieć, bo coś mówiłaś chyba.
Nożesz w mordkę, w końcu daliście mi dojść do słowa. Ja niestety nie chcę grać w Grow a Garden, ponieważ to...
Jak może tak mówić i być tak chamska? Naprawdę jesteś takim fałszywym szczurem, że nie chcesz wspomóc naszej bestii? To są ostatnie dni, kiedy będzie z nami Julka, a ty ją tak traktujesz? Ogarnij się, dziewczyno. To jest smutne.
Jeśli nie poczuwasz się za naszą bestii, to wyjdź z tej grupki. Grupka to nie miejsce dla fałszywych ropu.
Ale daj mi tylko dokończyć moje zdanie, bo nie powiedziałam wszystkiego, co chciałam.
Jakby doceniam Zosia za szczerość, pewnie masz jakiś powód, żeby nie grać w Grow a Garden i doceniam to. Każdy ma jakieś ulubione gry i takich, których nie lubi. Rozumiem to wszystko, więc luzik.
Nie przejmuj się, Julka. Jesteś najsłodsza, więc masz prawo grać w to, co chcesz. To, co idziemy grać w Grow a Garden?
Możecie się w końcu zamknąć i przestać gadać? Zosia chce nam coś powiedzieć, a cały czas jej przerywamy. Dawaj, dawaj, Zosia, mów wszystko, co ci na serduchu leży, już nikt ci nie przerwie.
Ojejku, dziękuję za to, że mogę już na spokojnie powiedzieć, więc kochani, słuchajcie, zostało mi tylko...
Nagle Zosi przestaje działać internet.
Orzesz w mordkę, co jest? Dlaczego akurat musiało mi internet wywalić? To jest jakiś żart? Jak ja mam w końcu im to powiedzieć? Chcę powiedzieć jedno zdanie i nie mogę, bo ciągle coś, to jest chore.
Tymczasem na grupce.
Ha, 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 ta jak zwykle ma słaby internet, ledwo chciała już coś powiedzieć i ją rozłączyło, współczuję jej.
Widzicie, grupka uczcie się, była taka do przodu i wredna w stosunku do Julki i dostała karmę, za błędy się płaci.
Ha, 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 Nikoś nie mów takich toksycznych rzeczy. Ona gadała nieświadomie, więc luzik.
Grali w Grow a Garden przez 3 godziny.
Ale było super, dawno tak fajnie mi się z wami nie grało. Dziękuję wam za wszystko i za ten czas. Jesteście kochani.
Luzik, kochana, czy jest jeszcze coś, co chciałabyś zrobić, zanim opuścisz nasza grupkę?
W sumie to chciałabym powiedzieć mój sekret. Skoro już nie będę z wami grała, to mogę wam wszystko powiedzieć. Tylko nie wiem, czy się ktoś tym nie przerazi. Jak myślicie, powinnam go mówić, czy nie?
Nie wstydź się, kochana. Dobrze wiesz, że możesz nam wszystko powiedzieć, co ci leży na serduszku.
Oki, super, w takim razie jestem zakochana w Leonku, kraszuję go od pierwszego dnia, kiedy się poznaliśmy.
Myśli, czy to jakiś żart? Ona jest zakochana w Leonie? A co z moimi uczuciami? Co za wredny szczur?
Ha, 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 dzięki, Julka, za docenienie, ale niestety mam dziewczynę, którą bardzo kocham i kraszuję, więc wiesz.
Tak, wiem o tym, że jesteście ze sobą już 2 lata i nic do tego nie mam. Chciałam tylko powiedzieć mój sekret. Nigdy go nie chciałam powiedzieć, bo wiedziałam, że masz dziewczynę, ale teraz to jest mi obojętne.
Tylko wiesz, nie zawsze musi.
Tak, wiem, to jest tylko ostatni tydzień z wami, więc chcę mieć czyste sumienie, zanim mnie tu nie będzie. Ale mimo tego chciałabym spróbować być twoją dziewczyną, aby mieć jakieś doświadczenie w byciu związku. Wiem, że to tylko tydzień, ale zawsze coś. Poczuję ten minimalny smaczek crusha.
Chyba cię pogrzało, nie ma takiej możliwości, kocham moją dziewczynę najmocniej na świecie.
Mordo, co ty odwalasz w tym momencie? Zrób to dla niej, to tylko tydzień i to nie będzie prawdziwy związek.
Nie no, nie chcę tego robić Zosi, ona mnie bardzo kocha i ja też ją bardzo kocham, nie potrafię tego zrobić.
Ale to jest przecież tylko jeden tydzień. Zosia się nie wkurzy, jak to zrobisz, poza tym to może zostać waszą słodką tajemnicą. Założę się, że Zosia to zrozumie, jak zerwiecie na tydzień czasu, nic się kompletnie nie stanie.
Nie, nie zmienię zdania i bardzo mi przykro, Julka, nie chcę, abyś przeze mnie cierpiała.
Ale nie mogę tego zrobić, serio. Bardzo cię lubię, jesteś moją kochaną bestii, ale niestety ma to swój limit, nie wyjdziemy z naszego friendzone.
Nie stresuj się, ja tylko chciałam ci to powiedzieć, abyś o tym wiedział, zanim odejdę, więc bardzo cię kocham i kraszuję. I każdego dnia marzę o tym, aby mieć chłopaka i abyś ty nim był. Ale jeśli nim nie będziesz, to trudno przeżyję jakoś. Skoro nie czujesz się komfortowo z tym faktem, to jest dla mnie okej, nic się nie dzieje.
Leon, powiem ci tyle, że jesteś wrednym, chamskim, podziemnym szczurem, że nie chcesz spełnić marzeń Julki.
Tak, dokładnie potwierdzam twoje zdanie. Nikoś, toksyczny szczur, nie powinien być naszym przyjacielem.
Orzesz w mordkę, no dobra, zgadzam się. Mogę być twoim chłopakiem przez ten tydzień czasu i powiem to Zosi.
Czyli mówisz, że my będziemy oficjalnie randkować? Spotkajmy się, Leoś, jutro w prawdziwym życiu, chcę cię zobaczyć. Jak coś muszę na razie iść, bo mama mnie woła, pogadamy. Leoś wieczorkiem, jak będę przy kąpie. Papa, kociaczku, pysiaczku.
Julka opuszcza grupkę.
Kurczę, to nie jest zbyt okej, nie wiem, czy czuję się moralnie przez to, co robię, to mega chore.
Nie mów tak, to jest okej, bardzo dobrze robisz, niech spełni swoje marzenie, kochana, to tylko tydzień, mordo.
Dokładnie i to pewnie nawet nie tydzień, bo połowy czasu jej nie będzie na Roblox. Jesteś bardzo hojny, doceniam cię.
Luzik, dzięki za wsparcie. A tak w ogóle to Zosia chciała nam coś ważnego powiedzieć. Mam nadzieję, że wróci jej internet.
20 minut później.
No żeż w mordkę już tyle czasu minęło i cały czas brak internetu. Co ja mam robić? Kiedy on będzie? Ej, co jest? Akurat to powiedziałam i wrócił internet. Dobra, sprawdźmy, czy ktoś jest na grupce. Muszę im to powiedzieć.
W tym samym czasie.
Słuchaj, Leoś, moja mama powiedziała, że chce się gdzieś jutro przejechać, więc może spotkamy się dzisiaj?
Dzisiaj? Może być ciężko, ale dobra, jakoś to wykombinuję, nie ma problemu, tylko kiedy i gdzie.
Okej, superka naklejka, to spotkajmy się o 19:00 w parku w centrum miasta. Co o tym myślisz?
W tym samym czasie u Zosi.
Kurczę, nikt mi nie odpisuje na grupce. Pewnie gdzieś poszli, tylko gdzie? Dobra, z nudów sprawdzę Instagrama, może ktoś dodał jakąś relację i dlatego ich nie ma. O kurczę, ale fajne fotki dodali. Widzę, że zrobili sobie na pożegnanie Zuzia, Julka i Nikoś. Może ja też powinnam sobie zrobić z nią fotkę, aby wstawić na Instagrama? Ej, czekaj, co jest? Co tu się odwala? Dlaczego mój Leoś kochany jest z Julką? Czy to są jakieś żarty, czy o co chodzi? I dlaczego oni się przytulają? Dobra, muszę do niego zadzwonić, bo zaczyna się tutaj coś dziwnego odwalać, a nie mam pojęcia co.
Zosia dzwoni do Leona.
Hej, mój kochany kotku, czekałem, aż się odezwiesz, bo chciałem ci coś ważnego powiedzieć, ale nie bądź zła, okej?
Nie, nie chcę nic słuchać. Powiedz mi, dlaczego przytulasz się z Julką i czemu jesteś z nią na randce? To jakieś jaja? W dodatku wygląda, jakbyście byli parą. To przecież jakieś chore. O co tutaj w tym wszystkim chodzi?
Wiem, przepraszam cię, kotku, chciałem ci wszystko powiedzieć, lecz internet ci urwało i nie miałem jak to wytłumaczyć.
Leon tłumaczy wszystko Zosi.
Aha, rozumiem, ale dlaczego z tym nie poczekałeś, aby mi o tym powiedzieć? To przecież toksyczne i fałszywe.
Wiem, wiem, ale nie chciałem, aby czekała. Jest przecież moją najlepszą przyjaciółką, więc chciałem spełnić jej życzenie.
Tylko jest mała różnica, bo ja jestem twoją dziewczyną, czyli coś więcej niż bestii. W tym przypadku powinieneś poczekać na mnie i spytać o to wszystko. To serio bardzo niemiłe z twojej strony.
Ale zrozum, to tylko jeden tydzień i będzie wszystko tak jak dawniej. Znowu będziemy razem, kochana. Albo nawet mniej niż tydzień. Nie było na to czasu, aby na ciebie czekać. Spełnię jej życzenie.
Myśli. Szkoda, że nie wie, że mi zostały równe 2 dni, czyli ona ma więcej dni ode mnie. Ale jak widać, nawet to go nie interesuje.
Halo, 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 Zosia, moja sarenko kochana, jesteś tam? Proszę nie przejmuj się tym, za kilka dni będzie wszystko jak dawniej.
Jestem i chcę ci powiedzieć tyle, że zrywamy ze sobą. To nie ma dalej sensu ciągnąć. Miłej randeczki z Julką.
Halo, halo, proszę nie rób tego, ja cię kocham najmocniej na świecie, moja słodka myszko.
Zosia się rozłącza.
Leoś, wszystko w porządku? Czyżby Zosia się rozłączyła, bo dostała focha z zazdrości, czy co?
Nie no, luzik, z nią wszystko w porządku, jest wkurzona, ale wszystko będzie okej.
Oki, subcio. Zadzwonię do niej później i jej wszystko wytłumaczę, aby nie była na ciebie zła. Chcę z nią również spędzić mój ostatni dzień, bo w końcu jest moją najlepszą bestią od bardzo dawna.
W tym samym czasie na grupce.
O Zosia, widzę, że już masz internet, co tam rodzice ci wiaderka dokupili, aby działał XDD?
Ha, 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 jak chcesz. Zosia, mogę ci zarekomendować firmę, która ci dostarczy lepsze usługi. Ja bym nie wytrzymał z takim internetem jak ty.
Nie interesuje mnie to. Lepiej powiedzcie mi, czemu zmusiliście Leona, aby randkował z Julką? Czy to jest normalne? Dobrze wiecie, że to jest mój chłopak i że będę zazdrosna. Jak do tego dojdzie, bo go bardzo kocham ponad życie.
Ale wyluzuj, stara, to jest tylko tydzień czasu, niech dziewczyna spełni swoje marzenia, naprawdę jesteś taka zazdrosna?
Dokładnie pomyśl o swojej przyjaciółce. Nie bądź taka egoistyczna, znacie się przecież bardzo długi czas.
No czaję, czaję, ale nie interesuje mnie to, że ma tylko tydzień życia do końca, ponieważ ja mam...
No ogarnij się, dziewczyno, minie tydzień i znowu będzie wszystko po staremu, jaki ty masz problem, Japidi?
Problem jest taki, że nie dajecie mi cały czas skończyć zdania, a ja chcę naprawdę powiedzieć coś ważnego. Wszyscy się przejmujecie jej ostatnim tygodniem życia, a nie spytacie mnie nawet, co u mnie słychać. I poza tym ja mam ostatnie 2 dni, tyle chcę wam powiedzieć, więc to krócej niż Julka.
Co, jak to ostatnie 2 dni? Czemu nic wcześniej nie mówiłaś nam? Przecież to niemożliwe.
Mówiłam, ale mi przerywaliście, dlatego chcę pierwszy dzień spędzić z wami, a drugi dzień z rodziną. Ale niestety cała atencja idzie na Julkę, której został tydzień, ale cały czas to więcej niż moje 2 dni.
Wiem, że to nasza przyjaciółka, ale ja też jestem i mnie traktujecie jak zwykłego zazdrosnego szczura. Bardzo mi smutno.
Wybacz, Zosia, serio nie wiedzieliśmy o tym, mogłaś krzyczeć, że masz taką poważną sytuację.
Tak dokładnie, czy jest coś, co możemy dla ciebie zrobić? Zrobimy dzisiaj dla ciebie wszystko.
Nie, dzięki, zrobiliście już wystarczająco dużo jak na ten okres czasu, więc wystarczy mi to wszystko.
Zosia wychodzi z grupki.
O nie, ale żeśmy odwalili, faktycznie o niej nie pomyśleliśmy, ile ma dni, bardzo mi teraz smutno.
No, mega lipa, słabo to wygląda, więc musimy pogadać z Leonem i Julką na ten temat.
Nagle do grupki dołącza Julka i Leon.
Kochani, nie uwierzycie, jaką dzisiaj mieliśmy szaloną randkę z Leosiem. Po prostu było cudownie, dziękuję wam.
Ej, a wiecie o tym, że Zosi zostały tylko 2 dni, czyli to o wiele mniej niż u ciebie, Julka? Ale odwaliliśmy.
W sumie to nie 2 dni. Został tylko ten wieczór i jutrzejszy dzień, więc można powiedzieć, że jeden dzień.
Co, jak to? Czemu ja nic o tym nie wiem, to przecież jakieś porąbane jest. Czy wy sobie w tym momencie żartujecie? Dlaczego mi nic nie powiedzieliście, od kiedy to wszystko wiecie?
Ona chciała to cały czas nam powiedzieć, lecz w każdym momencie ktoś z nas jej przerwał i nie zdążyła tego dokończyć. Kurczę, tak mi teraz smutno z tego powodu. Teraz rozumiem jej całe zachowanie, czemu była taka zła.
No mega słabo, a my byliśmy dla niej tacy toksyczni i to w sumie bez powodu, co teraz?
Leon opuszcza czat grupowy.
O nie, to wszystko moja wina. Tylko wyłącznie moja wina, ale jestem wrednym szczurem, biedna Zosia.
Nie, nie bierz winy na siebie. Chcieliśmy dla każdego dobrze, ale widzisz, jak wyszło, nie przejmuj się, to nasza wina.
W tym samym czasie u Zosi.
Mamusiu kochana, czy możemy dzisiaj spędzić ze sobą cały dzień, wyłącznie tylko razem?
Hej, kochana córeczko. Myślałam, że dzisiaj spędzasz cały dzień ze swoimi przyjaciółmi. Coś się stało?
Nie mów mi o ich, nie jesteśmy już przyjaciółmi. Opuściłam tą całą grupkę, nie chcę o nich myśleć.
Dobrze, kochana, więc co chcesz robić? Jak widzisz nasz dzisiejszy dzień?
Chciałabym pójść może na plażę i pytanie, czy to w ogóle jest teraz możliwe.
Jasne, że tak. Wszystko jest możliwe, tylko potrzebujemy samochód. Muszę to załatwić. Daj mi godzinkę czasu.
Tymczasem u Leona.
Kurczę, nie potrafię cały czas w to uwierzyć. Ona cały czas chciała nam to powiedzieć, a ja jej nie pomogłem. Jestem najgorszym chłopakiem na świecie. Powinienem być po jej stronie, ale ona nie wysłała mi żadnych wiadomości na priv. Muszę w jakiś sposób się z nią spotkać, tylko jak ja to mam teraz zrobić? To jakoś 2 godziny jazdy.
2 godziny później Leon przed domem Zosi.
Kurczę, jestem przed jej domem, tylko pytanie, czy ktoś tutaj w ogóle jest. Oby była jeszcze, bo się załamie. O nie, chyba faktycznie nikogo nie ma w domu. Ciekawe, gdzie ona mogła pójść. Dobra, idę na grupkę. Mordeczki kochane, Zosia gdzieś poszła, nie mam jej w domu i nie mam pojęcia, gdzie ona może teraz być.
Nagle do grupki dołącza Zuzia.
Ej, ona mi nawet na moje wiadomości nie odpisuje. Cały czat prywatny jej zaspamowałam i nic.
Patrzcie, dodała relację na Instagrama i chyba wychodzi na to, że jest nad morzem.
Czyli już wiemy, pojechała nad morze, a to jest bardzo daleko od jej domu, nawet nie wiemy jakie miasto.
Nie potrafię się z tym pogodzić, że ona nas za kilkanaście godzin opuści na zawsze i nigdy już jej nie zobaczymy. I w dodatku ona będzie myśleć przez cały czas, że jej nienawidzimy i przestaliśmy ją lubić.
Jest mi z tego powodu bardzo smutno, tylko i tak raczej nic z tym nie zrobimy. Nie mam zielonego pojęcia, jak to naprawić. To wszystko przez was, wy szczury fałszywe, na siłę chcieliście spełnić moje życzenie. Nie zmuszałam go do tego.
Nie, to nie tak jak myślisz, my tylko chcieliśmy.
Zamknij się ty, szczurowata Zuzanno, nie daliście nawet Zosi dojść do słowa. To było podłe, bo cały czas całą atencję miała Julka.
Mordo, zatrzymaj się z tym lepiej. Nie kontynuuj tego, co chcesz dalej mówić. Nie wiedzieliśmy o tym.
To nie ma znaczenia, nie wiedzieliście, bo odwaliliście właśnie tą akcję, że jej cały czas przerywaliście. Nie mam nawet jak jej przeprosić i nie mam pojęcia, co mogę teraz zrobić, to jest chore.
Bardzo mi przykro, na pewno coś uda się wykombinować, nie dołuj się, Leosiu misiaczku.
Zamknij się, ty szczurowata jędzo, mam już wszystko dość, serio.
Dobra, skończcie już te toksyczne zachowanie, ja muszę lecieć, nie mam czasu już.
Leon opuszcza grupkę.
Czy wy teraz sobie ze mnie żartujecie? Każdy nie miał na to wpływu, ogarnijcie się.
Nie żartujemy, po prostu każdy z nas jest zmieszany, więc lepiej to przemilczeć.
6 godzin później.
Dobrze, Zosiu, w końcu jesteśmy na miejscu, w tym, który sobie wymarzyłaś. Jak się czujesz?
Mamusiu, bardzo się cieszę, że mogę z tobą spędzać te ostatnie chwile. Jestem bardzo szczęśliwa. Dziękuję ci za to.
Nie ma problemu, córeczko. Kocham cię najmocniej, jak potrafię. Zrobię wszystko dla ciebie.
Nagle Leon dzwoni do mamy Zosi.
Opatrz, ktoś do mnie dzwoni. Odbiorę może coś ważnego.
Dzień dobry pani, jestem Leon, czyli chłopak Zosi. Czy mogę z nią pogadać na chwilkę? To bardzo ważne.
Córeczko, twój chłopak dzwoni i mówi, że chce pogadać. Chcesz go do telefonu?
Nie, nigdy w życiu nie mam ochoty z nim gadać serio. Powiedz, żeby się odwalił.
Wybacz, Leoś, ale niestety moja córeczka nie ma ochoty z tobą gadać w tym momencie.
Proszę, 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 to bardzo ważne. Muszę z nią zamienić kilka słów.
Zosia, myślę, że powinnaś z nim pogadać, bo to jest bardzo ważne. Zdecyduj się, kochana.
Mamo, coś ci powiedziałam, podjęłam już decyzję, nie chcę z nim gadać ani minuty. Naprawdę myślisz, że ja chcę z nimi spędzać teraz czas i te ostatnie godziny? Chyba by mnie pogrzało. Ten czas chcę spędzić tylko z tobą, a nie z nimi. Proszę, uszanuj moją decyzję.
Przykro mi, Leoś, ale niestety chyba wszystko słyszałeś, co mówiła Zosia. Nie ma szans.
Mama Zosi się rozłącza. Tymczasem u Leona.
Kurczę, chyba wszystko naprawdę stracone. Straciłem najlepszą dziewczynę świata, ponieważ jej nie słuchałem. Bardzo mi przykro.
Mamusiu, słuchaj, muszę ci coś powiedzieć.
Tak, córeczko? Mów mi wszystko. Pamiętaj, że zawsze będę cię wspierać i możesz mi ufać.
Wiem, mamusiu kochana. Chciałam ci powiedzieć, że dziękuję ci za wszystko. To był niesamowity dzień.
Ojejku, czy wszystko okej? Jak się czujesz? I nie musisz dziękować. Bardzo się cieszę, że mogę z tobą spędzać czas.
Tak, wszystko w porządku.
Nie przejmuj się. Dziękuję jeszcze raz za wszystko, to było niesamowite.
Zosia gdzieś idzie.
Kurczę, szkoda mi jej chłopaka, zadzwonię do niego i z nim pogadam.
Mama dzwoni do Leona.
Dzień dobry, tak słucham. Czy Zosia zmieniła swoją decyzję?
Hej Leon, chciałam po prostu z tobą pogadać, dobrze wiem, jak bardzo kochasz Zosię.
Proszę, niech mi pani nie mówi takich słów, bo serce mi pęknie, kocham ją najmocniej na świecie.
Ona właśnie poszła spać i dobrze wiem, że was wszystkich kochała, bo cały czas mówiła mi o waszej grupce. Tylko dlaczego jej takie coś zrobiliście? Byliście przecież najlepszymi przyjaciółmi jako grupka, każdy sobie pomagał.
Tak, wiem już to tłuma.
I w dodatku ona zawsze mi mówiła o tobie, jaki to jesteś kochany i tak dalej, nie potrafię w to uwierzyć. I w dodatku w takim momencie, dobrze wiesz, jak jej ciężko było znaleźć prawdziwych przyjaciół, ona robiła wszystko dla was.
20 minut później.
Dobra, zgaduję, że już wszyscy o tym wiemy, więc nie ma co ukrywać tego wszystkiego.
Nie odzywaj się, niszczycielko grupki. Po co znowu poruszasz ten temat?
Leon, ogarnij się, wiem, że wyszło nieporozumienie, ale nie masz prawa teraz być toksycznym zwierzakiem.
Ty też się zamknij, Zuzanna, bo największa wina jest po twojej stronie i dobrze o tym wiesz, jesteś fałszywą bestii.
Leon, pogódź się, że już nic nie zrobimy, nie mamy takiej możliwości, możemy jedynie pamiętać, że Zosia była super bestii. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć, ale bardzo mi smutno z tego powodu. Uwierz mi.
Nie, nie mów tak. Nie jest ci smutno. Gdyby było ci smutno, to byś inaczej się wcześniej zachowywał. Jestem totalnie załamany, mam was dość i tej całej grupki nie mogę pojąć, że do takiego czegoś doszło.
Leon odchodzi z grupki.
O nie, cała grupka się sypie, musimy to jakoś odratować. Tylko co my możemy zrobić? Leon nam już nie wybaczy.
Nie wiem, raczej nic nie zrobimy. Cała wina jest po stronie Julki. Jakieś chore życzenia sobie wymarzyła, co za kidos.
Co? Czemu takie coś teraz do mnie mówisz? To wy nas do tego zmusiliście, więc nie obarczaj mnie tym.
Wiecie co, jak macie zamiar dalej kłócić na ten temat, to ja też opuszczam tą grupkę, nie widzę sensu bez Zosi.
Tymczasem u Zosi.
Mamusiu, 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 to chyba jest ten czas. Mam minutę do końca, co mam robić?
Nie martw się, córeczko, wszystko będzie dobrze, pamiętaj, że cię bardzo kocham i będę o tobie cały czas wspominać.
Dziękuję, mamusiu. Jesteś taka cudowna. Kocham cię bardzo z całego serduszka.
Uwaga, uwaga, z tej strony system Roblox. Rozpoczynamy odliczanie do końca.
O nie, mamusiu!
Nagle do grupki dołącza Leon.
Zosia, kochanie moje, wybacz mi to wszystko, proszę. Ja cię kocham najmocniej, nie chcę, abyś cierpiała na zawsze.
W ostatnich moim momentach jeszcze musisz mi przeszkadzać? Jesteś toksyczny, coś ci powiedziałam. Albo dobra, wybaczam ci, kochany mój Leosiu. W sumie zaczynam rozumieć twoją postawę.
5,
Gdybym tylko wiedział, nie zrobiłbym tego, oni mnie do tego zmusili. Wybacz mi jeszcze raz.
4, 3,
Dobrze, rozumiem. Jesteś po prostu dobrym człowiekiem. Gdybym miała dłużej dni, to byśmy byli znowu razem.
2,
Ojejku, naprawdę? Marzy mi się, aby tak było. Kocham cię jeszcze raz.
1.
System restartuje grę i każdy dostaje nieograniczoną ilość dni. Maksymalna ilość dni to 500 tysięcy.
Orzesz w mordkę, co tu się odwaliło w tym momencie? Czy to oznacza, że będziemy mogli być dalej razem?
Ej, ze mną nic się nie stało. Jednak nie miałam 2 dni, to niesamowite. Kocham cię, Leonku mój.
Ojejku, jak super, bardzo miło was znowu razem widzieć, to takie cudowne uczucie.
Tydzień później.
Co jest? Po co mnie tutaj dodaliście? Przecież już nie jesteśmy best grupką.
Wiem, ale chciałbym, abyśmy te ostatnie chwile spędzili razem. Mamy za sobą nieprzyjemną przeszłość. Ale i tak chciałbym wam coś powiedzieć, znaczy tobie, Julka, bo to i tak nie ma już znaczenia.
No co tam, co to masz za newsa? Coś powiązanego z Zosią i Leonem?
Nie. Chciałbym ci powiedzieć, że kraszowałem cię od początku i bardzo cię kocham, ale nigdy ci tego nie mówiłem.
Orzesz w mordkę, naprawdę? Ty też mi się troszkę podobasz, masz zalety na crusha, ale raczej już nic z tym nie zrobimy.
Szkoda, że tak późno ci powiedziałem, ale chciałem, abyś o tym wiedziała mimo wszystko.
Jasne, doceniam, będę o tym pamiętała. System pokazuje mi parę sekund, więc na razie, kochani.
Papa bestii, było super z tobą spędzać czas.
System wydłuża limity dni. Julia otrzymuje nieskończoną ilość dni.
Co tu się teraz odwaliło? Julka, jesteś tam?
Ha, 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 co jest? Mam nieskończoną ilość dni, tak mi pokazuje na liczniku, to niesamowite. Może zostaniemy teraz parą Nikoś. Skoro się kraszujemy nawzajem, to możemy być razem.
Tak, kochana.
Koniec! Jeśli dotarliście do końca, napiszcie komentarz. Koniec, a polajkuję wam komentarz. Nie zapomnijcie również o łapce w górę i podbijania filmu. Wpadajcie również, widzowie, na mój kanał Bekon Reaguje. Link macie w komentarzu.